Jak znajdziesz kominiarza, to chytaj za guzik, a jak znajdziesz kominy, to chytaj za nóż. A co to za czarne ustrojstwo, powiecie? Ale są to, moi drodzy, grzybki na pierwszy rzut oka, praktycznie dla wielu niewidoczne, ale bardzo smaczne. I jest to lejkowiec dęty, u mnie nazywany kominami albo kominkami. Urwijmy jednego, żeby pokazać go wam. Grzyb ma taką lejkowatą strukturę, tutaj można do niego włożyć palca. Zatem nie jest to taki klasyczny grzyb z podziałem na trzon i kapelusz, ponieważ ten grzyb zupełnie ma inną strukturę. Jest on taki ciemnobrązowy, czasem wręcz czarny. Wygląda trochę jak trąbka. No i raśnie takimi grupkami, które sobie można zbierać. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Nie są to duże grzyby, ale występują licznie i można ich bardzo dużo nazbierać. W moim regionie bardzo często się je zbiera i dodaje do pierogów. Zatem ja je zbieram i uważam te grzyby za jedne ze smaczniejszych. Tylko trzeba mieć bystre oko, ponieważ niektóre z nich są bardzo małe. Niektórzy mogą mieć obawy, żeby zbierać te grzyby, ale w rzeczywistości jest to jeden z najprostszych do rozpoznania grzybów, ponieważ no po prostu nie sposób go z niczym pomylić. Nie ma podobnych grzybów, które byłyby trujące czy śmiertelnie trujące. Takowych nie ma, więc jest to grzyb całkowicie bezpieczny do zbierania, nawet przez amatora. Ten wygląd jest tak charakterystyczny, że naprawdę, ale to naprawdę nie sposób go z niczym pomylić. Chwila zbierania i zobaczcie, ile tego mam. Będzie na pierogi.